Panie, państwo i widzowie, przedstawiam wam Mruczka! Mruczek to jest mój kot. Lecz to nie jest zwykły kot. Wiecie, co on sobie ceni nad życie? I bez czego nie mógłby przeżyć? Mruczek nie mógłby przeżyć bez Whiskasa. Bez jego ulubionej karmy. Mruczek, masz coś do powiedzenia moim widzom? Nie. Jak widać, nie ma. Mruczek! Mruczek. On nie rozumie chyba, co ja do niego mówię. Mruczek to jest mruczek. On to jest mruczek. Kurde, muszę sobie gdzieś cień znaleźć, chwila. <clears throat> Więc widzowie, to jest Mruczek. Już wcześniej go widzieliście, ale teraz możecie zobaczyć go z bliska w swojej szczytowej formie leżenia na balkonie i patrzenia się w różne miejsca bez żadnego powodu. Mruczek, co tak przykuło twoją uwagę? Coś tam jest? Wiatrak? O wiatrak ci chodzi? Czy o co ci chodzi? O co ci, Mruczek, chodzi, co? O, co tam znalazłeś? Co tam widzisz tam na górze, co? Powiedz, podziel się z nami tą sensacją, Mruczek. O, Mruczek, podziel się z nami tą sensacją. Tą sensacją. O, Mruczka się głaszcze, oto tak. Tak się go pięknie głaszcze, on tak lubi. Mruczek. Prześlij widzom pozdrowienia. Zamiaucz dla widzów. Zamiauczysz dla widzów? Nie zamiauczy dla widzów. Nie, nie, nie zamiauczy dla was chyba Mruczek. No chyba nie. Jak tam, Mruczuś? Co tak patrzysz? Zaczęli odkurzać, no nie, i się boisz odkurzacza. Bo Mruczek ogólnie się ma lęk odkurzaczy. Co? Wiatrak? Nie idź tam, Mruczek, bo tam jest odkurzacz. Nie polecam ci tam iść, Mruczek, bo ty się boisz odkurzaczy. Jak tam życie? Ogólnie to taki jest mój kot Mruczek. To jest jego szczytowa forma leżenia na balkonie. I żegnam się z wami. Pa.